Moi drodzy, moi kochani, Kasix reklamuje scam. Wow, kto by się spodziewał, nie? <laughs> To nie musieliśmy długo czekać, nie? Żeby się dowiedzieć, że Kasix reklamuje scam. Zobaczmy tą fiestę. Kawałek oglądałem, ale stwierdziłem, że w sumie wam pokażę, bo czemu nie? Więc let's freaking go.
Którą można kupić za niecałą złotówkę.
A na ręka gada ze zlodziej.
Tak więc postanowiłem podsunąć.
Klesik.
Dostałem grę, którą można kupić za niecałą
No, a w międzyczasie będę wpierdalał buldaka, który ma całą saszetę, jest gigaserowy. Jeśli połknę tego buldaka, to prawdopodobnie wyląduje w moich płucach, a ja wyląduję, no, dzisiaj z Jezuskiem się chyba będę widzieć.
złotówkę. Tak więc postanowiłem <clears throat> podsunąć temat zaprzyjaźnionemu kanałowi komentarzy Majo, który w najbliższym czasie ma opublikować obszerniejszy materiał na temat potencjalnego skamu
Ziomek, ja liczę na to, że kiedyś Piotrek Parking weźmie się za tego, za globalistę, nie? Bo <laughs> ja jestem emerytowanym hejterem W każdym razie uważam, że ktoś powinien to faktycznie w końcu powiedzieć coś na ten temat, na temat kanału Globalista, jak przeciętny jest i jak wprowadza ludzi w błąd, ale to moja opinia, tylko i wyłącznie to, co widziałem, może jestem UPO, może mam jakieś zwidy, może Globalista to jest najlepszy kanał na świecie, a ja tego nie doceniam.
Kurwa, ale smaka na żarcie robisz.
losowych kluczy.
No i jestem. Streamerka Kasix reklamuje stronę, gdzie można kupić skrzynki z losowymi grami. Brzmi jak zabawa, niestety to zwykły scam, na który nabrało się już sporo osób. W tym filmie pokażę wam wiele podejrzanych rzeczy na tej stronie oraz to, jak dokładnie działa to oszustwo ze skrzynkami. Zapraszam do oglądania. Od jakiegoś czasu Kasix reklamuje stronę K4G. Jej wizerunek pojawia się tam w wielu miejscach. Tutaj rzekomo najczęściej grane gry przez Kasix. Chociaż nie kojarzę, żeby na jej streamach pojawiały się niektóre z tych tytułów, no ale mniejsza. Tutaj dla przykładu reklamuję gry, które są niby najtańsze. Chociaż jak pewnie podejrzewacie, jak poszukacie ich na innych stronach, to znajdziecie je oczywiście taniej.
Czat.
Więc te najtańsze oferty to tak z przymrużeniem oka raczej.
Zaczynam się pocić. A.
No i musicie też pamiętać, że jak już znajdziecie na tej stronie grę tańszą niż na innym portalu, to po dodaniu jej do koszyka zostaną naliczone dodatkowe opłaty.
A. Woo! Woo!
Łomża wypita.
No, także ten.
Taka sytuacja, nie?
O!
I spoko, ktoś powie, że niektóre z tych rzeczy można wyłączyć i wtedy ta cena po prostu się zmienia.
O!
No, rzeczywiście tak jest. Jeżeli ktoś natomiast tego nie zauważy, to zapłaci tak zwane gapowe.
A!
Okay.
Po dodaniu
To jak w Ameryczce, ty, jak, nie wiem, kupujecie coś przykładowo za złoty $1,99, a przy kasie kosztuje 2,30, bo nie wliczają podatku, nie?
Małpka he. Małpka eugno 11 po.
Wytyfy.
na tej stronie produktu do koszyka z automatu jest zaznaczona opcja szybkiej wysyłki i jakaś tarcza K4G.
Aha kurwa.
Można to oczywiście odznaczyć, ale nadal doliczana jest opłata dostawcy za same płatności. Ogólnie to powinno to wyglądać jak na Steamie. Widzisz cenę produktu, dodajesz grę do koszyka, a w koszyku ta cena się po prostu
Ja jestem przekonany, że Steam ma takie ceny, bo musiał się dostosować do europejskiego rynku, nie? W Stanach pewnie by pokazywali ceny przed podatkiem, lol. Jakby mogli.
nie zmienia.
<clears throat>
Ewentualnie w samym koszyku możesz te dodatkowe usługi jak szybka wysyłka i tak dalej dodać, a nie, że jest to dodawane z automatu. Proste,
Co to w ogóle znaczy, że kupujecie coś cyfrowo i macie szybką wysyłkę? To nie tak, że dosłownie się dzieje w tym samym momencie, jak coś kupujecie?
Małpka podsi ajeja hej emotikon płacz przychodzę na
<clears throat> Czat, umieram, nie? Umieram.
Moją uwagę przykuł też ten baner informujący, że pieniądze z zakupu produktów
Zraniłaś moje serduszko Satket.
Come on.
Kasia.
To można nawet sphotoshopować.
Nigdy więcej się to nie powtórzy, błagam wybacz emotikon płacz.
To można nawet sphotoshopować, nie? Tyle tylko trzeba było zrobić, nie? Tylko tyle trzeba było zrobić. <laughs>
wspierają zwierzaki. Jak napisałem w tej sprawie na czacie do supportu tej strony, to otrzymałem informację, że pieniądze zgromadzone przy współpracy z Kasix zostaną przekazane na fundację.
Dobrze słoneczko, wybaczam i trzymam za słowo, że się już nie powtórzy ketka ISS.
No i spoko, tylko jak spytałem, na jaką fundację, to odpisali, że jako support nie mają takiej wiedzy i z tym pytaniem lepiej skierować się pod ten adres e-mail. No więc napisałem oczywiście na ten adres, żeby podali tę fundację, no i otrzymałem od nich odpowiedź, ale ta nie jest taka prosta. Ci przekierowali mnie na stronę, gdzie widnieje nazwa fundacji Humane World for Animals, a w mailu piszą:
Dziękuję królowo mego życia emotikon płacz.
O mogę, czat. Czat. Czy wy to widzicie, jak mój mózg próbuje, kurwa, dopompować krwi? Zobacz. Zobacz, co się... Jestem cały mokry. Jestem cały mokry, nie? A się zmieniłem w koguta.
Widzę te pryszcze na twoim czole.
O. O. Uuu. O. Damn.
Dodatkowo każdy zakup dokonany z kodem rabatowym KASIXU przyczynia się do zwiększenia puli, która później zostanie przekazana na cele charytatywne wybrane wspólnie przez Kasix i nasz zespół.
Małpka podsi ajeja ja twojego nie zranię, x.
Dostałem jeszcze jednego maila i rzeczywiście wychodzi na to, że ten cel charytatywny dopiero będzie wybrany.
Jestem cały mokry aha2. Cześć Żulska.
No więc do jakiej fundacji te środki ostatecznie trafią, to tego nikt na tę chwilę nie wie.
I don't know.
Wyszedłem tosty zrobić i kogut dyszy już.
Podobne pytanie zadałem samej Kasix na Instagramie, ale tam odpowiedzi na to w
O nie, nie mogę. Nie mogę. Nic nie rozumiem z tego filmu, nie? Ja walczę o życie aktualnie.
sumie proste pytanie jeszcze nie uzyskałem. No, także ten.
Taka sytuacja, nie?
Największą jednak wisienką na torcie tej strony jest zakładka Random Games. W bardzo dużym skrócie kupujecie skrzynkę, z której wypada wam losowa gra, na przykład na platformę Steam.
Jak będziesz montował, to dopiero zrozumiesz.
<laughs> Bez kitu.
I ten temat w tym filmie będzie dosyć rozwinięty, więc zapnijcie pasy.
Brat zaraz CarPlay Grzesia macznie.
Po pierwsze to zacznijmy od tego, że sama Kasix nie uważa
<laughs> Grzesia.
takich skrzynek z losowymi kluczami na tej stronie za lootboxy.
I lootboxy. Jakie Jakie lootboxy? To, że masz napisane, że jest to skrzynia z losową grą, nie znaczy, że to jest jakiś lootbox.
No
To nie jest tak, że jak coś jest losowego i jest skrzynią, to się dosłownie nazywa lootbox? <laughs> Czy sobie wmawiam, tak?
więc sprawdźmy to. Żeby taka skrzynka była lootboxem, musi spełniać 3 punkty. Po pierwsze, zawartość tej skrzynki musi być losowa.
To, że możesz kupić losowy klucz, to tak samo możesz na każdej stronce kupić losowy klucz.
Po drugie, przedmiot w tej skrzynce musi mieć jakąś wartość.
Kasia i jej świat.
No i gra na Steamie
Czy my w ogóle możemy porozmawiać o tym, że babeczka jest anty-gambling, ale lootbox? What? Gdzie leży moralność? <clears throat> Znaczy co?
taką wartość ma, więc zgadza się. Po trzecie, żeby taką skrzynkę otworzyć, trzeba za nią zapłacić. To też się zgadza.
Seems legit.
Więc czy te skrzynki na stronie K4G są lootboxami?
Oczywiście, że tak.
Teraz, żebyście mnie też źle nie zrozumieli.
<laughs> Bąbel, bąbel!
Możemy porozmawiać o tym, że jest odklejona jak skurwesyn.
Lootboxy w Polsce są legalne, natomiast niektóre z nich mogą być uznawane za nielegalne.
O.
Jak to odróżnić?
Coś w tym jest.
W bardzo dużym skrócie lootboxy, które można wymienić lub sprzedać za realne pieniądze, są uznawane już jako gry hazardowe i są nielegalne.
Tutaj takie główne
Małpka pod ja nie bardziej niż polska Sweetie Fox.
What? Ale jak to? Ale gambling? Kasix coś z gamblingiem ma wspólnego? Przecież ona gambling nie.
argumenty, które można by było podać, to brak możliwości wymiany przedmiotów, no oczywiście w znaczeniu dóbr wirtualnych, które się zdobywa w danym lootboxie, na rzeczywiste pieniądze.
Małpka Euino 11 fakt. Anna Remka gada. Ze hazardzista.
W przypadku tej strony otrzymujemy losowy klucz do gry, który można następnie sprzedać
Słuchajcie, no moralność kończy się tam, kiedy jest dobry pieniądz, nie? <laughs> Wytyfy. Ale wypadałoby się chociaż, nie wiem, uważam, że to by było fair, nie? Powiedzieć przynajmniej ludziom, że jakby słuchajcie,
Jesteś tego przykładem, lotboxie XD.
ja ogólnie... What the f***? Tak jakby, słuchajcie, ja wiem, że ogólnie jestem anty-gambling, wiele razy to ode mnie słyszeliście, ale teraz dostałem taką fajną ofertę, więc jeżeli macie ochotę, to możecie z tego skorzystać, ponieważ to, to i to, nie? I wtedy zupełnie inaczej się patrzy na coś takiego niż takie zgrywanie gupa, nie? Że o ja? Ja? Skrzynki? Gambling? Nie. No co ty? Tymczasem Remek otwierający skrzynki w pokoju obok.
na Allegro czy OLX-ie. Więc naciągając nieco mocniej sprawę, to może to być podciągnięte pod takiego nielegalnego lootboxa. No, także ten.
Taka sytuacja, nie?
To teraz przejdźmy już do samej skrzyneczki z losowym kluczem na tej stronie.
<laughs> Nie mogę, nie mogę.
Wybrałem dla przykładu złotą skrzynkę o nazwie Legendary Random Steam Game. I zanim przejdziemy do opisu samego lootboxa, to dość ciekawe są komentarze zamieszczone rzekomo przez internautów poniżej. Wszystkie 4 komentarze, jak widzicie, zostały dodane tego samego dnia. Można by powiedzieć,
Co za przypadek?
A ale że skrzynki.
tylko że no właśnie.
Nie dziękuję, brzydzę się hazardem.
<laughs> To.
A kto powiedział, że to był przypadek?
Wszystkie 4 komentarze są oczywiście bardzo pozytywne i zachęcają do kupna samej skrzynki.
Kasix codziennie modląca się przed snem, nie?
Jednak brzmią dosłownie, jakby napisał je jakiś bot.
Nie mogę.
To nie jest tania gra. Ta kosztuje około 9,99 euro. Z wersją legendarną masz znacznie większą szansę na trafienie solidnego tytułu, więc jeśli masz szczęście, może być fajnie.
Jestem przekonany, że jakby to była polska strona, to by było napisane jedna gwiazdka i ale gówno. <laughs> Gdyby to były prawdziwe oceny.
Albo ten jest też dobry. W tej legendarnej wersji twoje szanse na zdobycie gry z największej półki rosną znacznie, aż 8,35 razy wyżej. Jeżeli lubisz ryzykować i chcesz dodać
<laughs> Brat obliczył, nie? <laughs> Remek pewnie pisał. <laughs>
do swojej biblioteki trochę losowości i wysokiej jakości, warto spróbować.
LMAO.
No powiedzcie mi, kto normalny pisze takie komentarze. Widać, że dodały to boty, żeby podbić ocenę. Natomiast czy stoją za tym pracownicy tego portalu?
LMAO.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Z drugiej strony podobne praktyki stosują duże sklepy ze sprzętem RTV AGD, więc nie jest to nowość, ale myślę, że warto było o tym wspomnieć.
Każdy szanujący się użytkownik przy wystawianiu oceny.
No, także ten.
O.
Taka sytuacja, nie?
To teraz opis samego lootboxa.
Umieram.
Przy zakupie tej skrzynki strona gwarantuje, i to jest słowo klucz, następujące rzeczy. Skrzynka Legendary zawiera gry z minimalną oceną Metacritic 70, w większości pozytywne opinie na Steam z minimalną ceną detaliczną 9,99 euro. No to teraz sprawdźmy, czy rzeczywiście tak jest. Kupiłem skrzynkę Legendary, za którą zapłaciłem 9,73 euro.
Ej, ale ta skrzyneczka kosztowała na stronie 6,99 euro.
Widziałem w Media Expert Garmina za 600 zł, gdzie na stronie kosztuje 850.
No tak, ja was tutaj pouczam, a sam jak debil przeklikałem to wszystko dalej i dodało mi z automatu te dodatkowe usługi.
Sims legit CN chat.
Dobra, chłopiec amatorem, mi widzowie zapłacili, żebym poszedł na <laughs> film Freeza i Wersow.
Kurwa, mój chłop nieironicznie chce iść na ten film.
No dobra, ale nawet jakbym odznaczył te dodatkowe usługi, to za skrzynkę zapłaciłbym 8,16 euro, czyli jakieś w zaokrągleniu 35 zł.
Brat stał się Grześkiem z Florydy.
Co
Małpka pod ajeja o matko emotikon szeroki uśmiech. Buldak w roli policjanta. Ale żeś się czerwony zrobił XD.
mi dropnęło z tej skrzynki?
Very czerwony XDD.
Gierka o nazwie Idle World.
Brat się dusi.
Max, what is that?
Idle Worlds, jak już.
Kochani, mamy to.
What is that?
Grzesiu jest robiony.
What is it?
No nie da się ukryć, że nie jest to gra najwyższych lotów, nawet nie jest to gra najniższych lotów.
Co ty se kurwa usta pomalowałeś?
Ogólnie to jest jakiś shit game. No dobra, mniejsza z tym. Najważniejsze jest, że nie zostałem oszukany i tak jak zapewnia strona, otrzymałem grę z minimalną oceną Metacritic na poziomie 70 i z minimalną ceną detaliczną 9,99 euro.
Ale dojeb reszka.
Co do ceny, to ta gra na Steamie kosztuje 32 zł bez grosika, a na innej stronie kosztuje, uwaga, tylko 85 groszy.
Zdycham. Umieram.
No więc ani w jednym, ani w drugim przypadku cena tej gry nie spełnia tej minimalnej kwoty 9,99 euro, którą obiecuje portal K4G.
CZE.
W skrócie można powiedzieć, że to scam.
Taka sytuacja, nie?
Co do tej minimalnej oceny Metacritic na poziomie
Małpka Kaszti Premium yo.
Jo, siema.
70, to gra nawet na tym portalu żadnej oceny nie ma. Znowu scam.
Taka sytuacja, nie?
A jeżeli chodzi o opinie na Steamie, które w większości miały być pozytywne, to widać tam 4 oceny negatywne z rozbudowanymi komentarzami i 3 oceny pozytywne z jakimś tam krótkim komentarzem, więc znowu kłamstwo.
Małpka Euino 11 yo.
That's a damn lie.
No ale
Wow! Kasix skamuje ludzi? To by się spodziewał.
ktoś może powiedzieć, że po prostu
Ja mam tu jakiś nie, czat.
O co chodzi w tym filmie?
Muszę iść po papier, nie? Bez... Oh my god. <clears throat>
To po co go jadł, skoro nie może teraz wytrzymać?
Czy ja wyglądam jak p***a? Kocham buldaki, nie? Zwłaszcza te serowe.
Małpka Kaszti Premium debila nie zrozumie.
miałem pecha i pewnie w innych skrzynkach są jakieś wartościowe gry. No więc mój kolega kupił na tej stronie 3 skrzynki i też trafił 3 gry, które tej minimalnej kwoty po prostu nie spełniały.
Wcale nie nazwałem cię pizda, jakbyś nie zjadł z całym sosem XD.
Swoją drogą w jednej ze skrzynek trafił tą samą grę co ja, która kosztuje 85 groszy.
Zjadłem z całym sosem.
No ale chyba na największy scam trafił streamer Grandy, który w paczce z grami otrzymał darmową grę.
Kurwa.
Gra z 2014 roku, 9 zł kosztuje. A nie, ona jest za darmo w ogóle na Steamie jak coś. <laughs> Czaisz? Ej, czaisz,
<laughs> Ziomek kupił grę za darmo. <laughs> Let's go Kasix! <laughs> Kocham Kasix.
że ta gra jest za darmo na Steamie? Patrzcie, ona jest normalnie za frajer, nie trzeba kupować tego soundtracku.
XDD. LMAO.
Ja dostałem w tym
Inwestor.
Czat, czy ja kiedyś nie robiłem konkursu na grę, która była za darmo potem?
LMAO.
Ona chyba Battle Ride się nazywała, czy coś w tym stylu. <laughs> Nie wiedziałem, że będzie za darmo, okej? Wtedy jeszcze kosztowała i dostałem klucze.
A nie o to chodzi w takich paczkach z grami, że są tam 3 gry po
momencie dostałem kod do gry, która jest za darmo.
Rybson też kupił parę skrzynek na tej stronie, też dropnęły mu shit gierki, a jego zdanie jest takie.
50 groszy. Inwestycja to po prostu była.
Jak tu na przykład gry kupujecie, to spoko, ale tego mnie nie dotyka jak coś, chłopaki, tych random gamesów. Znaczy, tak to kupować gierki spoko, ale wydaje mi się, że tych random gamesów bym nie kupował.
I teraz to, co
Kupować gierki spoko, ale wydaje mi się, że tych random
Tinder Chest? <laughs> Co tam można hot Azjatkę z mojej okolicy wydropić, czy jak? <laughs> Czat, jak to działa? <laughs> Yo!
najlepsze w tych skrzynkach, owszem, mogą wam dropnąć gry, które kosztują naprawdę sporo pieniędzy na Steamie.
Małpka Kaszti Premium, tylko że oni to reklamują, że minimalna wartość.
Tylko jest mały haczyk. Streamer Krinkow sprawdził te gry i w większości robi je, uwaga, jedna firma.
Wszystkie te gierki, co nie? Wszystkie te gierki robi Galactic Gekon. I wszystkie te gierki na Steamie kosztują tą samą kwotę, więc nawet im się nie chciało sprawdzać, oni mieli oni wiedzą, że są z kamerami, mają to w***ne.
Roluję na Tindera Premium, oj tak.
Wszystkie gierki zostały dodane 21 lutego i wszystkie gry kosztują 138 zł 99 groszy. I wszystkie
Ale tu jest 20 luty, tu jest 22 sierpnia, 24 by the way, 7, 6.
Gry zostały dodane praktycznie tego samego dnia.
Oczywiście nie muszę wspominać, że każda z nich to totalny shit robiony w paręnaście minut na kolanie.
Szlauty będzie filtrowa. TR.
Krótko mówiąc, cena na Steamie jest zawyżona i nie są warte tej ceny.
O Jezus. Uff. Ale to było ciężkie, nie? Dokładnie tak się zawsze czuję, jak oglądam Kasix, nie? <laughs>
Natomiast ktoś z Was nie jest przekonany, że to scam, to spójrzmy, gdzie sama firma jest zarejestrowana. No więc spółka działa poprzez swoją zarejestrowaną
Cypr! Cypr! Wow! Kto by się spodziewał? Wow! Firma krzak na Cyprze. <laughs>
filię na Cyprze. W skrócie mały raj podatkowy. I jak sobie wbijecie ten adres, to znajduje się ona w takim <clears throat> miejscu.
Sims legit.
I że ich budynek wygląda kurwa w ten sposób.
<laughs> Mamy to. Kasix, Kasia. Come on, man. Jak myślicie, jak to wygląda w ogóle z perspektywy Kasi, nie? Bo ja uważam, że inteligencja ściga Kasix, ale Kasix jest szybsza, nie? Ogólnie. Więc mi się wydaje, że jak ktoś po prostu ma taką wędkę i na samym końcu wędki mają jakiegoś dolara, nie? I jej dynda po prostu, to ona to bierze, nie patrząc w ogóle, co jest na końcu tej wędki.
Ale to wszystko przez to, że udar miała.
<laughs> No tak, no tak. Come on, man. Jak można, jak wytyfy? Minimalny research, to nie boli, serio, to nie boli, naprawdę.
Kasi ma takie odklejki, że ja.
Nie wiem jak was, ale mnie ta siedziba nie przekonuje.
Taka sytuacja, nie?
Oprócz tych wszystkich rzeczy, o których słyszeliście wcześniej, warto też wspomnieć, że strona ta nie weryfikuje w jakikolwiek sposób wieku.
Ona żyje w swojej bance jak nieuczesana. Pieniążki ważniejsze.
Dlatego nawet dwunastolatek może założyć tam konto i uzależnić się od kupowania lootboxów.
O, no ładnie.
Ba, na tej stronie można nawet kupić gift cardy do niebieskiej platformy i ten wiek wtedy też nie jest
Czat, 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 czat. Ja nie chcę nic mówić, ale potrzebuję 5 euro w tym momencie. Potrzebuję w tym momencie 5 euro, okej?
O.
Nie zadawajcie pytań. W tym momencie potrzebuję 5 euro. Rozumiemy się?
weryfikowany. No a obok tych kart dumnie widnieje wizerunek Kasix.
Stale skurwa 500 złotych knurze. Twarz z podniesioną brwią, twarz z podniesioną brwią, twarz z podniesioną brwią, twarz z podniesioną brwią.
Najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, żeby znaleźć te wszystkie informacje, to naprawdę nie trzeba poświęcać kilkunastu godzin na research.
Gift card do off.
Kasix, podejmując współpracę z tą stroną, mogła ich zweryfikować naprawdę w maksymalnie godzinę.
Dzisiaj.
I po tej godzinie wiedziałaby, że ta strona w dużej mierze to scam. No ale jak widać, tego nie zrobiła i teraz zbiera żniwo swoich decyzji.
I dla mnie Kasix jest człowiekiem, który mógłby zjeść za pieniądze.
Off ma gift cardy do GL.
Jako że jestem
Lokasz jest.
Rel. Rel, nie. I to jest to, co mówiłem na ostatnim w ogóle materiale z tego, z Freeza, jak zmonetyzował własny ślub. Ile? Kiedy? Jaki jest pułap? Ile cię k***a w życiu uszczęśliwi?
XD brat
Ile potrzebujesz tysięcy czy setek tysięcy, żebyś był ukontentowany k***a z tym, ile posiadasz? Jak można być tak pazernym? To ja już nie jestem taką knurzycą k***a. Znaczy mówię teraz, że ja knur, nie, że Kasik, żeby nie było. Nie jestem knurzycą, żeby tyle pieniędzy żebrać.
Ma musi nowe mieszkanie spłacić.
Znaczy, mogę być, ale
Nie no jesteś.
nie będziecie o tym wiedzieć. Ej! <laughs>
Brat się rozsierdził.
małym twórcą, to niewiele mogę zrobić, więc mam do was małą prośbę.
Bez przesady.
Podeślijcie ten materiał większym kanałom takim jak Gimper, Rewo czy Konopski.
Sprzedajesz się.
Spoko, spoko, mordo, nie ma problemu, już obejrzałem. Zobacz jutro u mnie na kanale. <laughs> Kanał 60 subskrypcji, let's go.
<laughs> Robimy to.
Jakby chłopacy nagłośnili sprawę, może znajdą więcej podejrzanych rzeczy, no i może sama Kasix podejmie wtedy jakieś ruchy. Albo
Czy ona nie ma k***wa menadżera? Ona nie jest w jakimś media, coś tam, coś w tym stylu? Nie ma żadnych ludzi, którzy mają takie ej, woo, patrz na mnie, <laughs> nie dotykaj tego. To tak jakby nie widzisz, że to coś jest z tym nie tak?
Bo ogólnie ludzie zostaną <clears throat> ostrzeżeni przed dosyć podejrzanymi praktykami, jakie są uprawiane na tym portalu. To tyle ode mnie, zostaw lajka, jeżeli film się podobał.
Ale jedno oko na Maroko leci.
O! Wróciła pole 4 i została zwolniona! Oj Boże, czat, musimy to obejrzeć, totalnie. A zanim to zrobimy, czego się nauczyliśmy? Że Kasix źle z oczu patrzy.
Jebania 60.
<laughs>
Premium, premium, tak bardzo jest premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.